Widziły się moje przeczucia. Myślałem, że będzie potop i wesele. Mm -hmm. Potop z tego powodu, że w przyszłym roku już nie ma go w kanonie lektur, mm -hmm. a wesele, bo jeszcze nigdy go nie było na maturze. No i jednak nie było ani, jednej, ani, ani jednego, ani drugiego utworu. Był utwór Hanny Kral zdążyć przed Panem Bogiem i świętoszek Moliera. Mm -hmm. To był z tematów pracy prawda? tak. Y -y. Który pan wybrał? Hanny eee, Kral, uh -huh. Zdarzyć przed panem wodą. Ogólnie test trudny czy, czy eee, prosty? Z testem miałem pewne problemy, ale to jak zawsze się rozwiązuje po prostu i przechodzi dalej. Uh -huh. Przynajmniej tak zawsze robiłem. Długo się pan przygotowywał? Eee, w ogóle. Potwierdziły się. Podwierdziło mi misję to. Nie, no Nie byłem zaskoczony za bardzo. A w sumie na plus byłem zaskoczony. Myślałem, że będzie coś trudniejszego. Tak? <grym> y Jeśli chodzi o ten cały tekst, co ja czytałem z zrozumieniem, to jak akurat się spodziewałem jakiegoś tematu w związku z tym obecnym, jakimś tematem na czasie, czyli na przykład był z tym internetem, więc też to, czego się spodziewałem, było. Był tekst o internecie, tak? Tak. tak. Był był, Proste tak, <grym> pytania były łatwe do wyciągnięcia z tekstu i które to po prostu się wydawały banalne, że trzeba było czegoś szukać i wydawało się, że jest jakiś haczyk, ale był po prostu tak proste. żadnej innej odpowiedzi nie było. O czym dokładnie był ten tekst? E, internet to śmietnik, czy brzy... wiedzy. To jest, to jest sezamy, coś sezamy. To to było później w chyba takie. Spodziewałem się czegoś łatwego, na pewno bo stwierdziłam, że skoro to jest natura podstawowa, to każdy ją musi zdać. I generalnie to tyle. Nie spodziewałam się jakiegoś czegoś specjalnego. Myślałam, że będzie wiersz na pewno liryka i może jakaś proza. Natomiast dali, dali dramat i zdążyć i przez Panem Bogiem. Ale naprawdę była prosta matura. Jestem bardzo zadowolona. A jak wyglądał Twój wczorajszy dzień, dzień przed maturą? Mój wczorajszy dzień wyglądał na y, siedzeniu sobie na balkonie, paleniu fajki wodnej i, i generalnie i, i odstresowanie.